No idziemy do domu Mrongowiusza. Może pan, który będzie nas prowadził, przybliży nam trochę historii. Zobaczymy. Podobno to w tym kierunku, tak? <laughs>
No, oryginalne jeszcze fundamenty kamienne.
No, są.
I cegła. Widać, że to jest tak, to nie było. Przez tyle lat to się przewinęło najróżniejsze, jak to się...
A jednak jajka wytrzymują wszystko, nie?
Tak, <laughs> to prawda.
Bo to do zaprawy używało się głównie jajek. I to w bardzo dużej ilości.
Może stąd...
O, tu jest właśnie. Idziemy sobie powolutku, zaczekamy.
Aj. Idzie pan, wiesz, jeszcze dwójka ludzi idzie też tam.
Mhm. Dzisiaj akurat się tak trafiło, że nie jesteśmy sami.
No tu jaki ładny zakątek. Tak. <laughs> Jaki ładny zakątek.
No. Przełącz na chwilę.
To jest najstarszy budynek w tym miasteczku. Budynek jako taki to ten, były kościół.
Jest. No.
Ale jeżeli chodzi o budynek mieszkalny, to ten, pięćset pięćdziesiąt lat.
O, sporo.
Ten dom powstał na bazie baszty łupinowej, która była integralną częścią tych murów obronnych, które nas otaczają. To jest przebudowana baszta. Takich baszt było czternaście. Około, bo tam jedną można się mylić, bo w historii jest nie do, nie do wyjaśnione. To jest tam na zapleczu. Może jeszcze Państwa poprowadzę tutaj. I zobaczycie Państwo właśnie, to uważam, że w tym miasteczku jest najładniejszy zakątek. Właśnie stąd widać wszystko to stare, co zostało.
A to plecak.
Albo odbudowane, albo przebudowane. To natomiast zostało nietknięte, przebudowane w sposób naturalny. Widzicie Państwo, że po drugiej stronie jest też mur.
Tak.
I ten kawałek od rynny, powiedzmy tu trochę przed rynną, to jest natura, oryginalny, piętnasty wiek, stąd zaczynając. I to przetrwała ta pierzeja. To natomiast nówka sztuka od osiemnastego roku, od osiemnastego mówię, od dwa tysiące siódmego, czyli ma osiemnaście lat. Ten kawałek pozostał i tam dobudowany w latach y, powojennych. Jak widzimy, z trzech stron mamy mury. No i w kontekście tego domu ważna jest powiastka o tych murach, ponieważ, mówię, ten dom jest naszym centrum naszego zainteresowania. I jak widzimy z trzech stron te mury, to możemy się domyślać, że po tamtej stronie jest również część muru. Taki, prawda, prostokąt odbudowanego i tego autentycznego. I on tworzy w zasadzie zamknięcie.
Prawda, w całej Starówce. To jest były kościół, były zamek krzyżacki, który pełni rolę trzech szkół. I to już za Niemca była, było pierwsze gimnazjum na bardzo wysokim poziomie, stąd wychodzili światowej, e, światowej sławy naukowcy, na przykład Emil von Behring. Nie wiem, czy Państwu to coś mówi. Współtwórca immunologii, bakteriologii, który w tysiąc dziewięćset pierwszym roku odebrał Nagrodę Nobla. On stąd wyszedł. Po, po gimnazjum tutejszym wstąpił do, na Uniwersytet Berliński i w następnych latach, kontynuując pracę naukową, otrzymał Nobla w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Także od jego czasów zaczynają się, yy, mówi się o szczepionkach.
A, no to ciekawostka. Ciekawe.
Tu najważniejsze historyczne czasy, najważniejsze historyczne postacie to na przykład Albrecht von Hohenzollern, który złożył hołd pruski w tysiąc pięćset dwudziestym piątym, to tu był dwadzieścia jeden lat później, w tysiąc pięćset czterdziestym szóstym <clears throat> bawił się na y, ślubie młodo, młodego starosty, który brał sobie za żonę starosty, który ustępował i z zydelka, i z życia, że tak powiem, na emeryturę, oddając córkę, wszystko zostało w rodzinie, prawda? Także tutaj najważniejsze, do widzenia. Tu najważniejsze, jeżeli chodzi o te osoby, to jeszcze sam Derdowski. To znaczy, jak ktoś jest z Gdańska, z Kaszub, to wie, że to jest najsłynniejszy poeta kaszubski. On kończył tutejsze gimnazjum. To była, mówię o po, drugiej połowie dziewiętnastego wieku.
Mogę jeszcze raz teraz nazwisko?
Derdowski.
Derdowski.
Derdowski. Natomiast e, sam pomysł, mówię, utworzenia tu szkoły uratował bytność w ogóle tych budynków, ponieważ e, te budynki były już w fazie degradacji, one się, one popadały po prostu w ruinę i z zamku tu zostało połowę. Zostały rozebrane. Ale to, że ktoś pomyślał mało, że o szkole, to jeszcze o gimnazjum, potem następnie było tu seminarium nauczycielskie i po wojnie była tu też szkoła jedna, druga i w tej chwili są trzy szkoły. Średnie, ale to one się nie umywają, wiadomo, do tych przedwojennych, które były na, na, na najwyższym poziomie. Także gimnazjum sprzed stu, czy nawet jeszcze sprzed stu pięćdziesięciu lat na pewno było na wyższym poziomie niż niejeden kierunek studiów dzisiaj. Takie to były poziomy. I tak, tak nauczano i taki to był poziom. Także ten dom, tak jak mówiłem, przebudowany został z baszty. Widzicie Państwo tą linię?
No, widać ją właśnie.
Podobnie tam baszta, takich baszt czternaście, <clears throat> wkomponowane w mury. Były, prawda, Wzmocnienie fortyfikacji miasta. Budowały się te mury całe sto lat prawie, do końca piętnastego wieku, a w połowie szesnastego wieku, tu gdzie mamy już połowę szesnastego wieku, schodzi ze sceny nasz król Zygmunt Stary, a tu domk-, jest domknięcie tej, tą ścianą czwartą, wyodrębnienie pięterka następuje, zadaszenie i powstaje dom z tej baszty. I ten dom y, miano ma już domu rektora. Rektor nam się kojarzy z wyższą uczelnią, a ten rektor w tej nomenklaturze ówczesnej to był po prostu nauczyciel. A że w tym czasie, mówię o choćby trzysta, czterysta i pięćset lat wstecz, najbardziej yy, prawda, wyedukowaną warstwą w takich miasteczkach, ale nie tylko, było, była warstwa duchowieństwa. To byli najczęściej pastorzy. To często było tak, tak jak tu się przewija to, że pastor pełni tu duchową rolę i tutaj jest proboszczem, a tu uczy. A tu taki pastor jeden po drugim, bo to rotacja była duża. Wchodził i mieszkał wraz ze swoją rodziną. I tak było w przypadku Bartłomieja Mrągi, bo takie prawdziwe nazwisko było Mrąga, a nie Mrągowiusz. Mrąga przez O, potem je ułaciniono, tu te tereny, O N, a nie O, bo on to było polskie, w łacinie nie było. I Mrągowiusz już jest Bartłomiej, a jego syn Krzysztof Celestyn urodził się w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku. W sześćdziesiątym pierwszym przyszli, w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym Krzysztof Celestyn rodzi się, trzy lata później, w sześćdziesiątym siódmym się wyprowadzają. Także tu on praktycznie tylko urodził się i był chwilę dzieckiem. Jego życie prawdziwe to Królewiec, to dojrzałe życie, Królewiec i Gdańsk, tam gdzie dokonał żywota. A y, tak jak ojciec był w przyszłości zarówno pastorem, jak i nauczycielem, z tym, że on o wiele wyżej zaszedł intelektualnie, edukacyjnie, pod każdym względem. Miał trzy fakultety, czyli tak, teologia, bo duchowny, filozofia i filologia polska, z tym, że to tak się to nie nazywało, ale chodziło o język polski. On był wielkim piewcą i wśród tego zalewu tutaj w zasadzie tu było wszystko zniemczone. E, niemieckie, e, Niemcy go w zasadzie w większości, chociaż wiadomo, że tu były mniejszości polskie też, ale tym Prawda, w większości niemieckiej, otoczony będąc tam, gdzie mówię o Królewcu i, i tych miastach pruskich, to on był prawdziwym, prawda, obrońcą języka polskiego. Jak później Państwo tam przeczytacie sobie, był tym, który jeszcze próbował Niemców nauczyć polskiego, ale to przede wszystkim skierowane były podręczniki, które on sam redagował do y, zniemczonych Polaków.
Mhm.
I y, powiedziałem tak, trzy fakultety, operował siedmioma językami y, na poziomie akademickim, czyli on nie tylko mówił w nich, tylko pisał i tłumaczył. E, to taka drobiażdżek. Greka, łacina, hebrajski, czeski, rosyjski, niemiecki, angielski. Prawdopodobnie po francusku, włosku, jak już łacinę umiał perfekcję i mógł wykładać, to swobodnie mógł się dogadać w innych językach. Także to był, jak na owe czasy, tak geniusz omnibus. No i nasz Jan Paweł drugi też mówił ośmioma językami. Nie sądzę, żeby na niższym poziomie, ale to było troszeczkę dawniej, prawda? I oprócz tego, tych siedmiu języków, trzech fakultetów, był tym, który pracował, można powiedzieć, w około dziesięciu zawodach. Oprócz tego, że był pastorem, nauczycielem, wykładowcą, był tłumaczem, tłumaczem literatury pięknej, tłumaczem litera-, tłumaczem w sensie dzisiaj mówimy na takiego tłumacza, tłumaczem przysięgłym, ponieważ pracował w sądach w Gdańsku.
Mhm.
W Gdańsku jest jeszcze do dziś, jak ktoś Gdańsk zna, na Straganiarskiej dziewiętnaście, budynek, który przetrwał, mimo że osiemdziesiąt procent albo i więcej starówki zostało zniszczone po wojnie. W czasie wojny i zaraz po, bo rozbierane niektóre były gmachy, domy, kamienice, to ta Straganiarska ocalała. Byłem tam jeszcze rok, półtora roku temu i od, odszukałem ją i ona przetrwała ponad trzysta lat. Ta szkoła, w której on uczył trzydzieści ponad lat. W kościele Świętej Trójcy był duszpasterzem, proboszczem, a przy Świętym Janie, to, taka, to taki kościół, który jest już te, podobnie jak tu oddany w obszar kultury, chociaż tamten jeszcze jest, że tak powiem, ze święceniami. Prawdopodobnie tam jeszcze są, odbywają się msze. Chociaż ja tam widziałem tylko, że jakby sztuką się zajmował, ten, no, w tym budynku się zajmowano. I on obok właśnie wykładał w tej szkole, tak zwanej szkole świętojańskiej, bo od świętego Jana obok. Także był wybitny pod każdym względem, jak na, na, na wybitnego przystało, ponieważ we wszystkim był wybitny, to i był wybitny w wieku.
Jak owe czasy, jakbyście Państwo poszperali, to średnia, okres średni życia ówcześnie to było trzydzieści lat. Plus, minus. Nie, nie więcej, nawet mniej odrobinę, bo ja zaokrąglam, bo nie były wpisywane do statystyki. Jeżeli ktoś liczył, to na podstawie zapisów gdzie? Kościelnych. A więc jeżeli taki dzieciak musiał przeżyć przynajmniej ten tydzień, dwa, trzy, jak został ochrzczony czy konfirmowany. Zależy już, chodzi o protestantów, ale e, e, wiele dzieci umierało od razu przy porodzie. Także mniej mniej więcej tylko dwadzieścia dziewięć lat to była średnia, jak Państwo sięgniecie w statystykach sprzed dwustu do trzystu lat. Natomiast w Anglii troszeczkę dłużej, trzydzieści jeden. Zaszaleli. Natomiast on żył dziewięćdziesiąt dwa prawie.
No właśnie, zarys nie.
Prawie dziewięćdziesiąt dwa. Także ktoś powiedzie, no długo żył, to miał, miał czas, no ale znamy też ludzi, którzy bardzo długo żyli i nawet połowy tego nie mogli zrobić.
Oni mieli czas.
On jeszcze miał taki dorobek, że miał pod, jako leksykograf tworzył słowniki.
Mhm.
Przepraszam, ja wolę tutaj mówić w, sło-, w słońcu niż tam, bo tam jest, sami sobie poczytacie w tym takim chłodzie.
Mhm.
Ja już mam tej lodówki trochę dość. W każdym razie jest, tutaj jest słońce, na które zawsze czekamy. Ten dom, jak Mrongowiusz się tu urodził, już był. On ma trzysta lat.
O.
Tak mówią dendrolodzy, ja tylko powtarzam naiwnie, bo ja się nie znam na drzewach, ale mówią, ma, może mieć odrobinę więcej. Także jak on tu wygląda na trzylatek, to już to drzewko rosło.
Mhm.
Także możemy sobie się, prawda, te czasy, yy, nawet, prawda, wyobraźnią przenieść. I yy, jako leksykograf mówię o słownikach. Najważniejszy to słownik, który tam będzie odbity, yy, zdjęcie z tego starodruku, słownik, yy, prawda, który się nazywa Dokładny Słownik Niemiecko-Polski i Polsko-Niemiecki. Bo to chodzi znów o tych Niemcach, o tych zniemczonych, bo to nie, nie oszukujmy się, ilu tam Niemców chciało specjalnie kursować, żeby polskiego się uczyć.
Niemczonych Pol Polakach. No nie, nie, nie.
To chodziło o tych Polaków, którzy mają chociaż pół serduszka po polsku. I oprócz tego podręczniki dla nich tworzył, słowniki, to już mówiłem. Był jeszcze tym, który miał teorię, jako ten, który właśnie miał teorię na ten, chodziło o gramatykę języka polskiego. Już nie będę mówił o szczegółach, krótko mówiąc. Z tych teorii Towarzystwo Językowe, aprobując po części na przykład odmianę, nie wszystko, ale odmiana, odmianę rzeczowników, czyli deklinację i odmianę czasowników, to po części biorąc to i, prawda, zatwierdzając, spowodowało to, że dzisiaj, mówiąc po języ- w języku polskim, korzystamy z jego owoców jego pracy nawet. Także on miał jeszcze swój wkład w gramatykę.
Może łatwiej by było powiedzieć, czego on nie robił. On robił praktycznie humanistycznie to najróżniejsze rzeczy. Był tłumaczem literatury pięknej. Greka z greki z łaciny. Na przykład Homera tłumaczył.
Mhm.
Takie książeczki. No i, i tak dalej, i tak dalej. Był znajomym Adasia Mickiewicza. Przypadkiem umarli w tym samym roku. Przypadkiem, nie przypadkiem, ich losy się, mimo że Adaś był o trzydzieści parę lat e, młodszy. Zmarli w tym samym roku, w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym. Myślę, że to dość, wystarczy, bo to był skrót.
Bardzo dziękujemy.